Czy na moście cofanie jest zabronione? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci skręcić w prawo bez zatrzymania się przed sygnalizatorem? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo zaparkować pojazd w odległości 5 metrów przed przejściem dla pieszych? Odpowiedź nie. W przedstawionej sytuacji zamierzasz jechać na wprost. Czy musisz się zatrzymać przed wjazdem na skrzyżowanie? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zmienić światła drogowe na światła mijania? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji widzisz kończący się pas ruchu dla rowerzystów? Odpowiedź tak. Czy za tym znakiem wolno ci poruszać się z dowolną prędkością? Odpowiedź nie. Czy ten znak ostrzega o możliwości poślizgu pojazdu spowodowanego zawilgoceniem jezdni? Odpowiedź nie. Czy pojazd wjeżdżający na tak oznakowane skrzyżowanie ma pierwszeństwo przed pojazdem poruszającym się dookoła wyspy centralnej? Odpowiedź nie. W tej sytuacji silnik nie daje się uruchomić i nie masz możliwości usunięcia pojazdu z torowiska. Czy jesteś zobowiązany ostrzec kierującego pojazdem szynowym o niebezpieczeństwie? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji możesz zatrzymać pojazd na poboczu? Odpowiedź nie.
Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci wjechać na skrzyżowanie? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci kontynuować jazdę przez przejście dla pieszych bez zatrzymania? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wskazania sygnałów świetlnych są ważniejsze niż znaki drogowe? Odpowiedź tak. Masz zamiar przejechać na wprost przez widoczne skrzyżowanie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom, które nadjeżdżają z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy z pasa ruchu, na którym się znajdujesz, dozwolone jest skręcanie w prawo? Odpowiedź nie. Czy postąpisz właściwie, umieszczając ostrzegawczy trójkąt odblaskowy w odległości 30 do 50 metrów za pojazdem, który uległ awarii na drodze ekspresowej? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, zamierzając skręcić w prawo, masz pierwszeństwo przed pieszym? Odpowiedź tak. Co w pierwszej kolejności należy zrobić, gdy dziecko znajdujące się w foteliku zachłysnęło się jedzeniem? Odpowiedź B. Bezpiecznie zatrzymać samochód, wyjąć dziecko i trzymając je głową w dół uderzać między łopatkami. Czy dozwolone jest oddalanie się od pojazdu, gdy jego silnik jest w ruchu? Odpowiedź A. Nie.
Jakie mogą być konsekwencje użytkowania opon z nadmiernie zużytym bieżnikiem podczas hamowania na mokrej nawierzchni? Odpowiedź C. Zmniejszenie siły tarcia i wydłużenie drogi hamowania. Czy masz prawo przewozić niemowlaka na kolanach osoby dorosłej? Odpowiedź A. Nie. Która z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? Odpowiedź B. Używanie silnika do zmniejszania prędkości jazdy. Jaki odstęp musisz zachować od omijanej przeszkody? Odpowiedź B. Bezpieczny. Które z wymienionych zachowań wobec rannego w wypadku może skutkować odpowiedzialnością karną? Odpowiedź A. Zaniechanie udzielenia jakiejkolwiek pomocy. Jak długo należy ręcznie stabilizować głowę poszkodowanego z podejrzeniem urazu kręgosłupa szyjnego? Odpowiedź B. Do przejęcia stabilizacji przez członka zespołu ratownictwa medycznego. Czy prędkość dopuszczalna 50 km na godzinę obowiązuje na obszarze zabudowanym przez całą dobę? Odpowiedź A. Tak. Poruszasz się autostradą i zamierzasz ją opuścić. W którym miejscu rozpoczniesz hamowanie przed zjazdem z autostrady? Odpowiedź B. Po wjeździe na początek pasa wyłączenia zjazdu. Jakie czynniki wpływają na poprawę pola widzenia? Odpowiedź B. Zmniejszanie prędkości pojazdu. Która z wymienionych kategorii uprawnia do kierowania czterokołowcem innym niż lekki? Odpowiedź A. B1.